Hej, tu Ania z Twórczywa. Chciałam Was zaprosić do oglądania prezentownika. Mamy nadzieję, mamy nadzieję, że zainspiruje on Was do wybrania naprawdę przemyślanych i wymarzonych prezentów, nie na ostatnią chwilę, tylko takich szytych na miarę. Takich, z których Wasi bliscy ucieszą się, bo pomyślą, że po pierwsze bardzo dobrze ich znacie, a po drugie, że musieli być naprawdę grzeczni, skoro dostali coś tak fajnego. Dobrze, żeby Wam to ułatwić, podzieliliśmy to na trzy kategorie, ale więcej opowiedzą o tym chłopcy, tylko muszę im włączyć Kevina. Powodzenia.
Cześć!
Cześć kochani. Ania obiecała Wam trzy kategorie, więc nie pozostaje nam nic innego, tylko zacząć od najważniejszej z nich. Najważniejszej na święta Bożego Narodzenia i na każde inne święta.
I zawsze.
Kategoria dzieci.
I oto pierwszy nasz bohater, superbohater, fioletomajtki Hulk dla młodego Jerzego.
Pamiętajcie, że Hulk nie musi mieć fioletowych majtek, bo mamy dziesięć różnych kolorów do wyboru, więc jeśli bardziej podoba, podoba Wam się w różowych, mogą być różowe.
Kolory można łączyć w ramach jednego ledonu.
Tak jest. Kolejna podkategoria i przykład fajnej realizacji.
To oczywiście imiona dzieci.
Najulubieńsza podkategoria wszystkich mam. Tutaj zrobiliśmy Hugo the Boss dla syna Ani. Ani ten projekt bardzo się podoba.
Sensacja, rewelacja. Sama Ula Pedantula zamówiła u nas Ledon dla swojego gamerskiego syna i jest to hasło Rysiks, czyli jego ksywka.
Ostatni pomysł z tej kategorii.
Nasz ulubiony to rysunki dzieci, po prostu, przez nie zrobione, dokładnie jeden do jednego, przeniesione w światło.
Wyobraźcie sobie, jakie będzie ich zaskoczenie, jeżeli wrócą pamięcią do tego dnia, w którym powiedzieliście: hej, nasmarujcie nam fajnego pieska, a potem pod choinką znajdą go w wersji świecącej, bo my możemy to zrobić i wygląda to naprawdę, no zresztą zobaczcie sami, wygląda to naprawdę super. I wchodzimy w kolejną kategorię.
Druga kategoria to przyjaciele.
Szeroko rozumiani, życzymy, żebyście mieli ich jak najwięcej do obdarowania na święta. Przyjaciele robią różne rzeczy i to, co łączy przyjaciół, to na przykład różne sytuacje i różne śmieszne hasła, powiedzonka, które znacie tylko wy.
Nasze ulubione, do dzisiaj nie wiemy tak naprawdę skąd pochodzi, to było słowo napedwo.
Które bardzo długo wygrywało we wszystkich naszych wewnętrznych konkursach na najdziwniejszy napis. Moim osobistym faworytem jest Kutasiarze. Słowo, które ponoć nagminnie jest używane przez właściciela jednego z bardzo znamienitych warszawskich restauracji, a dostał je od swoich pracowników w prezencie. Zrobili z tego nawet jakąś instagramową relację, więc jak jesteście wścibscy, możecie zobaczyć, kto to był i o co tak naprawdę chodziło. Kolejną podkategorią w kategorii dla przyjaciół są rzeczy dotyczące hobby, bo przecież można się do tego odnieść, to jest bardzo fajne. My mamy super fajnych znajomych, którzy zajmują się mikrowyprawami, robią różne super ekstra dzikie akcje i ich ulubionym słowem jest dziko. Takie słowo właśnie od nas dostali. Zobaczcie.
Zrobiliśmy taki fajny projekt dla ludzi, którzy się jarają górami i mają imiona zaczynające się na M, więc wkomponowaliśmy litery M w obrazek gór.
No a na koniec, tak jak w kategorii dla młodzieży, hit kategorii dla przyjaciół, czyli wszystkie rzeczy dotyczące grania, konsol i tego rodzaju zabaw. Nie jestem specjalistą, ale te znaczki rozpoznałbym wszędzie i zwróćcie uwagę, że można je przyczepić również do sufitu, jeśli zajdzie taka potrzeba. Przechodzimy dalej.
Ostatnia kategoria to prezenty, ogólnie mówiąc, dla domu. Czyli takie rzeczy, które możecie powiesić albo u siebie, albo u swoich przyjaciół, rodziny, po prostu ozdobić swoje mieszkania.
W tej roli naprawdę świetnie odnajdą się nasze klasyki ze sklepu. Chyba Śnisz
Bosko to nasz hit tak naprawdę.
numer dwa, który podoba Wam się bardzo ze względu na tą fajową pisankę. Kolejna podkategoria w kategorii dom to dom, czyli biuro. Biuro, czyli dom, zwłaszcza w czasach kowida. Różne motywujące Was hasełka do działania w pracy, w domu, czy gdziekolwiek musicie w danej chwili robić coś za pieniądze.
Ostatnia właściwie w tym sektorze kategoria to takie hasła romantyczne do sypialni,
Uwaga, włączam.
do sypialni, do zacisznych zakamarków, let's stay in bed, good vibes only, all you need is love, co tylko chcecie.
Poczekajcie, bo on myśli, że to działa na zdalnie sterowania, a to jest strasznie stary telewizor. Moment. Good vibes only. I poczekajcie. I to ostatnie?
All you need is love.
Teraz działa.
Przełącz, przełącz. <laughs> Dobra, jest, zadziałały wszystkie trzy.
Przełączam. Także mamy nadzieję, że trochę Wam to pomogło i że obietnica, którą złożyła Wam Ania, sprawdzi się i wpadniecie do nas, zobaczycie, co możemy dla Was zrobić, zamówicie coś specjalnie dla siebie albo dla tych, których kochacie i będziecie mieli z tego mnóstwo frajdy.
Żeby przyspieszyć sprawę, zapraszam Was do wypełnienia prostego formularza na naszej stronie. Wtedy w ciągu dwudziestu czterech godzin dostajecie od nas projektową odpowiedź.
Powodzenia, wesołych świąt.
Ho, ho, ho!